Hej, witajcie, z tej strony Danuta Gwizdała. W dzisiejszym odcinku chciałabym odpowiedzieć na parę pytań, które otrzymywałam i otrzymuję właściwie nadal od swoich jeźdźców, którzy ze mną trenują.
This is a preview file. For example use only.
I myślę, że wiele osób się boryka z tymi pytaniami albo nie zna odpowiedzi. Mianowicie pytania typu: jak wyprostować konia, jak sprawić, żeby nie uciekał zadem na żadną ze stron, prawą, lewą, jak w ogóle sprawić, żeby pracował zadem, szedł w rytmie, w takcie, odpowiadał na nasze pomoce, był uważny i skupiony na pracy.
This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.
Oraz wiele, wiele tym podobnych pytań. Dzisiaj przygotowałam film, który ma na celu przedstawienie parę takich ćwiczeń, które umożliwiają właśnie pracę z koniem w taki sposób, żeby on zaczął chodzić w rytmie, w takcie, poprawiające równowagę, wyprostowanie konia, stymulujące właśnie lepszą pracę zadu, odpowiedź na pomoc.
This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.
Tutaj przed chwilą było jakby w zwolnionym tempie zaprezentowane. Nie zawsze zdarza się tak, że działamy łydką, bacikiem, ręką, czy w ogóle w dosiadzie i nasz koń odpowiada zgodnie z książkowymi zasadami.
This is a preview file. For example use only.
I tutaj nie należy się załamywać, tylko powtórzyć to jeszcze raz, na spokojnie, wytłumaczyć koniowi, przede wszystkim zastanowić się, czy my aby na pewno dobrze siedzimy, w taki sposób, który umożliwi temu koniowi pod nami poprawnie odpowiedzieć i wykonać ten ruch, bo generalnie tylko o to chodzi
This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.
w tym całym magicznym stwierdzeniu poprawna odpowiedź na pomocę. Jeśli będziecie uważnie oglądać ten film, to dostrzeżecie wiele ujęć, w których nie jesteśmy idealni, w których on się przekrzywia, ja gdzieś tam spadam.
This is a preview file. For example use only.
Za chwilę w następnych ujęciach ja się staram poprawić tak, żeby pomóc koniowi wykonać poprawny ruch. Jednak dla niego nie jest to proste, ponieważ jak każdy ma swoje wady.
This is a preview file.
Tak samo jak my ludzie.
For example use only.
Czasami gdzieś wypadamy z rytmu, idziemy trochę szybciej, potem trochę zwalniamy, gdzieś tam ucieka nam prawy zad, lewy zad.
This is a preview file. For example use only.
Ale z czasem tych ćwiczeń będziecie mogli zobaczyć na tym filmie, że to się poprawia, że jedziemy w coraz lepszej równowadze, że mamy lepszy rytm, że jest o wiele lepsze rozluźnienie, praca zadu.
This is a preview file. For example use only.
Generalnie tutaj z tym koniem jest problem właśnie z tym, że on ucieka gdzieś tam na bok zadem albo nie odpowiada tak na zewnętrzną łydkę, żeby się podstawić, tylko ucieka właśnie w drugą stronę, więc trzeba pilnować drugą stronę swoją, żeby zachować go w prostej pozycji.
This is a preview file. For example use only.
No i jazda na prostym koniu wcale nie jest taka łatwa, bo dążenie do tego też jest dosyć pokrętne.
This is a preview file. For example use only.
Właśnie nie należy jeździć prosto, <laughs> czyli nie należy jeździć po ścianach prosto, tylko cały czas chody boczne. Chody boczne bardzo dużo nam rozwiązują spraw, problemów tak zwanych.
This is a preview file. For example use only.
Ludzie lubią sobie tak to nazywać, problemy. O, tutaj fajnie widać właśnie, jak on tam tym zadem wchodzi do środka i generalnie zad do środka i wszystkie renwersy są dla niego bardzo proste. Natomiast to nie znaczy, że są poprawne, tak? <laughs> Bo on też lubi sobie odstawiać aż od biodra nogę.
This is a preview file. For example use only.
Co potem w dalszych ćwiczeniach, na przykład przy lotnej zmianie nogi, no nie pomaga absolutnie, tutaj mu często są spóźniane. Ale to wszystko można wypracować, wyćwiczyć.
This is a preview file.
Wystarczy
For example use only.
po prostu trenować. Trenować, nie poddawać się, nie frustrować, nie przekazywać tej energii swojemu koniowi, tylko ćwiczyć. I tutaj ja zastosowałam takie moim zdaniem bardzo fajne i dosyć proste ćwiczenie, zwłaszcza dla koni, które gubią gdzieś równowagę w zakręcie, w kontrgalopie, właśnie nie ma tu w ogóle jakiejś tam mowy o ustępowaniu, bo są oporne, bo gdzieś tam tracą tu równowagę i ich podświadomość mówi: nie, nie pójdę tam.
This is a preview file. For example use only.
Dlatego jazda
This is a preview file. For example use only.
po takiej lekkiej serpentynie, takim brzuszku wręcz, gdzie możemy na chwilę pojechać prosto i znowu zejść sobie na bok, albo po prostu pojechać prosto do krótkiej ściany. Jest to fajne ćwiczenie.
This is a preview file.
Ćwiczenie, które
For example use only.
dużo ułatwia. I naprawdę tutaj z biegiem filmu będziecie mogli dostrzec, że ten koń coraz lepiej, coraz lepiej podstawia zad, przestaje gdzieś tam uciekać na boki. Tutaj trzeba uważać też z pracą w ręku.
This is a preview file.
No i bardzo ważne, pomimo tego, że czujemy, że gdzieś tam nam koń spada, że mamy gdzieś tam dziurę w łopatce, w zadzie, nie możemy po prostu usiąść na 100% w tamtą dziurę, no bo to nam po prostu nie wyjdzie.
For example use only. This is a preview file.
A druga sprawa, no to jest ręka.
For example use only.
Ręka, która absolutnie nie może się cofać, która nie może go trzymać, tego konia, tylko powinna być podawana do przodu. Ogólnie ręka trzymająca, cofająca się właśnie
This is a preview file. For example use only.
i taka, która nie jest podawana do przodu, będzie się nam mściła w późniejszych ćwiczeniach, w każdych ćwiczeniach zresztą, bo końska głowa, końska szyja, ona powinna być swobodna. No i tutaj jest kolejne pytanie, jak to zrobić, co to znaczy. Ja myślę, że na początku dobrze jest się przyjrzeć dokładnie, jak to powinno wyglądać. I ja naprawdę tutaj uczulam też na to, że nie trzeba być idealnym w każdym kroku, bo się nie da. Nie da się, zwłaszcza kiedy mamy konia, któremu samemu jest bardzo trudno.
This is a preview file. For example use only.
I tutaj ja po prostu biję bardzo mocno na alarm, <laughs> tak, żeby mieć tą wyrozumiałość dla konia, bo jeżeli my ją mamy, to ją będzie miał. Jeżeli masz takie problemy ze swoim koniem, ze sobą, to moja rada dla Ciebie: zacznij więcej ćwiczyć z ziemi, staraj się dostrzec, gdzie Twój koń ma problem sam. No i też spójrz tak prosto w lustro i przyznaj się do tego, że sam nie możesz pewnych rzeczy ogarnąć, bo może tak być, że masz problem z koordynacją pewnych ruchów. Na przykład ręka, noga, ciało w danym momencie, w danej sekundzie. Ja tutaj takie w zwolnionym tempie ujęcia też dałam, żeby zobaczyć, że w jednym kroku bardzo dużo się dzieje.
This is a preview file. For example use only.
I nie jest to proste jechać, wykonywać ćwiczenie, skręcać, nie wiem, idąc bokiem, czy wchodzić w zakręt, kiedy koń się kładzie, koń jest duży, albo mały, krępy, <laughs> bez oddychania jeszcze do tego, albo nie wiem, gdzieś tam z uciekającym zadem, albo spadającą głową.
Naprawdę nie jest to łatwe, więc moją drugą radą to jest praca na ziemi, na sucho, jeźdźca.
This is a preview file. For example use only.
Samego jeźdźca, na piłce, nie wiem, no jest mnóstwo ćwiczeń, mnóstwo ćwiczeń. Jeżeli nadal będziesz miał z tym problem, szukasz pomocy, to po prostu zgłoś się do mnie, ja z chęcią pomogę
This is a preview file.
odnaleźć problem i drogę.
For example use only.
Drogę, w którą powinno się iść, żeby osiągnąć cel. Z drugiej strony, jeśli masz pytania, to śmiało pytaj.
This is a preview file.
Zachęcam do rozmowy i do komentarzy filmu. No i tutaj taką mam małą dewizę swoją, czyli nie ma zbyt trudnych koni, ani zbyt wielkiego poświęcenia. Czyli naprawdę zawsze jest jakieś wyjście, nawet jeżeli nam się wydaje, że w danym momencie ten koń i ta sytuacja jest po prostu jakaś nieosiągalna dla nas, to uwierzcie mi, z każdym koniem możecie wypracować bardzo dużo rzeczy.
This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.
Nie mówię tutaj o olimpijskich osiągnięciach, no bo do tego to naprawdę trzeba mieć konia z predyspozycjami, no i warunki do pracy, ale jeśli na pewno chcesz się dogadać ze swoim koniem i po prostu sprawić, żeby wasz wspólny trening był łatwiejszy i przyjemniejszy dla Was, to jak najbardziej jestem za i zapraszam do współpracy.
This is a preview file. For example use only. This is a preview file.
Wracając do filmu,
For example use only.
tutaj jakby akcja się dzieje, wszystko jest w toku. Ja namawiam jak najbardziej do tego, żeby ćwiczyć sobie oko. Zwróćcie uwagę, w jaki sposób są wyjeżdżane zakręty
This is a preview file.
do środka, czy też do ściany, żeby zacząć ustępowanie, tudzież ciąg.
For example use only.
To jest bardzo ważne i bardzo istotne. Niektóre nie są w dobry sposób, natomiast są poprawiane tak, aby koń naprawdę wyjeżdżał równo zakręt, prosto, nigdzie się nie pochylał, nie tracił w zakręcie żadnej nogi.
This is a preview file. For example use only.
Potem jest taki moment, w którym jedzie się na wprost i dopiero zaczyna się chód boczny. To jest bardzo ważne, żebyście nie robili wszystko naraz, tylko krok po kroku.
This is a preview file.
Każdy etap wejścia w zakręt, wyjścia z zakrętu, ustawienie konia i dopiero zrobienie krok w lewo, w prawo jest bardzo istotny.
For example use only.
Zwróćcie na to uwagę. Ja czekam na Wasze pytania, życzę udanej zabawy i do usłyszenia.
This is a preview file.
Trzymajcie się, pa!
For example use only.